Cześć! Zrobiłem kiedyś film o grach, w które nikt nie gra. Niektóre były nawet dobre. Tym razem chciałem być pewien, że taka anomalia nie nastąpi, więc poszukałem najgorzej ocenianych gier. Kto wie, może będą dobre.
Nie.
Ale wymóg jest jeden. Muszę zostawić pozytywną, jak i szczerą recenzję. Niezależnie od stanu gry. Co się kurwa dzieje? Clown Theft Auto Woke City. Och tak! Daj mnie to! Co mówią recenzje? To nie gra, to gówno. Zwykłe demo z ukradzionymi asetami. Nigdy nie byłem bardziej podekscytowany, żeby odzyskać moje 75 centów. Nie no, nie może być aż tak źle. Prawda? <laughs> Nie. Okej, także jak można się domyślić, w tytule jest Woke, więc sama gra też jest Woke. Stworzyłem sobie swoją postać, oczywiście wszelkie podobieństwa nazw są całkowicie losowe, więc słuchamy, nie oceniamy, po czym kliknąłem play. A, czemu tak lagują? 200 FPS-ów tu, halo. Gra przywitała nas z dużymi lagami, ale ja byłem zajęty ważniejszą kwestią. Walczyłem ze schodami. Halo, dajcie mi po schodach wejść. Co się dzieje? Co się dzieje w tej grze? Wchodzimy po Po dłuższej chwili udało mi się wygrać. Wejdziemy tam. Pyk, pyk, pyk. <gasps> Wszedłem! Potem, jak przystało na GTA, chociaż to jest CTA, pojeździłem autkami. Damn! Co to? Ha! Jakie skradanie. No tylko kliknąłem myszką! Jest w tej grze coś do robienia w ogóle? O! Aha. Ale to, co stało się potem, było niewyobrażalne. No i co? Minąłem 3 granice mapy. Uciekam z tego świata. Nie wytrzymam tu dłużej. Taką lądową, taką <laughs> na minimapie i taką ostateczną. Zbliżyłem się do końca mapy. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Aaaa! Padałem w nieskończoność. Nie byłem w stanie nic zrobić. W tej grze nie ma ani grama kontentu więcej. Gra daje nam możliwość zaawansowanego pojedynku ze schodami, imersyjną jazdę samochodami oraz pozwala rozważać nad sensem istnienia, kiedy spadamy w nieskończoną otchłań poza mapą. Instalowanie tych gier jest niczym ruchanie laski w klubie. Szanse na wirusa <laughs> nie są zerowe. Okej, teraz rosyjska ruletka. Umarłem przy pierwszym strzale. Dislike. Okej. Przy odpaleniu gry wita nas widok z drugiego sezonu Squid Game, ale niestety moja pierwsza gra niezbyt poszła mi po myśli. Co to jest? Kręć, nie kręć? Nie kręć.
Umarłem przy pierwszym strzale. Like. Fear of Clowns. Strach przed klaunami. Ta, właściwie to boję się klaunów. Od dawna nie patrzę w lustro. Od dawna nie patrzę w lustro. Od dawna nie patrzę w lustro. Kurwa! Przestań pisać! Odpaliłem grę z nadzieją na dobry, słaby horror. W sensie, no, wiecie, o co chodzi. I przez pierwsze 20 minut jedyne, co robiłem, to biegałem w kółko. Glowo. Glowo. Byłem znużony do takiego stopnia, że jedyne, co chciałem, to skończyć swój żywot w tej grze, żeby z czystym sumieniem przejść do kolejnej. Ja zaraz się posram z nudów. 15 minut chodzenia w kółko, jeszcze nie miałem okazji się nawet wystraszyć. W pewnym momencie udało mi się to. Damn. No chyba nie żyje, co? Ha! Jaka morda! Siema. Co tam? Siema. Ła! Ła! Co ty mi robi? <laughs> Co mi robi? Nie! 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 Konfident w piwnicy klauna to jedyny minus tej gry. Kolejne mamy macki uległości, tak zwane tentacles, ale nie mylić z tym streamerem XN Tentacles. No co, generalnie Dark Soulsy w świecie anime. Co się dzieje? Bijemy coraz to trudniejszych wrogów w bardzo okrojonej atmosferze i coraz bardziej się nudzimy.
No ale to jest jakaś żenada, no co tu się odpierdala, no? Rozbierz się.
Wow, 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 wow.
Ja
Oczywiście uczciwie i bardzo długo grałem, więc zdobyłem tyle punktów. Wcale nie po to, żeby sprawdzić jedne z ulepszeń. O nie, ona jest serio naga. Elden Ring, gdyby był dobrą grą. Dałem tutaj lajka, no ale oczywiście wam nie polecam, bo <laughs> ta gra to gówno i nie byłem w stanie nawet tego skomentować jakkolwiek dłużej. Ale polecić z pewnością mogę Instant Gaming, najlepszą platformę z kluczami do gier. Prostota, wygoda i bezpieczeństwo to ważne kwestie, ale wszyscy wiemy, że najważniejszą są ceny. Cały sens kupowania kluczy przecież polega na tym, że macie produkt taniej. No i Instant Gaming nie zawodzi. Ja wam powiem szczerze, jak chcę kupić jakąś gierkę, to zawsze sobie ją obczajam na instancie. I to ile zaoszczędziłem i ile razy, coś cudownego. I cieszę się, że mogę reklamować coś, z czego naprawdę regularnie korzystam. W tle leci wam proces zakupu i aktywacji klucza, a ja powiem tylko tak. Jak macie w planach kupić sobie gierkę, to realnie polecam wejść z mojego linku w opisie i sobie sprawdzić ten Instant Gaming, no bo w najgorszym wypadku nic nie tracicie. A może akurat gra, którą chcecie sobie kupić, jest tam na promocji i kosztuje, nie wiem, jakieś śmieszne grosze. Moim zdaniem warto zaryzykować, bo jak coś znajdziecie, to profit dla was, a jak nie, to co wtedy?
Co się stanie? Pierwszy link w opisie. W kolejnej grze, po lekkich problemach technicznych, ja w tej grze nie gram. Ja nic nie robię w tej grze. Stworzyłem swojego rudego, ciemnoskórego Polaka z Krakowa o imieniu Fajfus i zacząłem podbijać świat boksu. Zajebiste. O. <laughs> Tutorial się trochę popsuł. No, myślę, że masz ze mną szansę, ja już się na dach kurwa wspiąłem, a ty co potrafisz robić? A na pierwszą walkę nie udało mi się wyrobić z wagą na ważenie. To znaczy, za bardzo schudłem, ale nie przeszkodziło mi to w eksterminacji przeciwnika. Tylko pierw trzeba oczywiście elegancko wejść na scenę. Mogę się jakoś obrócić? Dobra, no to idę tu, no. Nie mogę chyba, coś mnie źle ustawiło. A dopiero potem rozgromić oponenta. Boisz się tego, że potrafię się bić, co? Moje niesamowite taktyki bojowe pozwoliły mi zwyciężyć. Oj, chłopcze. Mój Boże. To ciąg z ringu zaraz wyleci. Na koniec jeszcze chciałem obstawić cały swój majątek na walkę w boksie, którą oglądałem w telewizji, ale coś się popsuło. Art of Boxing to jedna z gier wszechczasów. Mozart, popularny kompozytor, ale również pianista. Ziom umarł w 1791. 233 lata później wypuścił nowego Bęgiera. Tak, chodzi o to, że w 2024 została odkryta jego niewypuszczona kompozycja Serenate XC. Nie wiem, jak to się czyta, pewnie przeczytałem to źle, ale znalazłem grę, w której możemy poczuć się choć trochę jak ktoś utalentowany i pograć na pianinie.
I
Ludzie komentują. Jakość dźwięku fortepianu rozczarowuje. Nad klawiszami znajdują się dźwignie, które zmieniają dźwięk, ale zwykle go pogarszają. Klawisze fortepianu są odwzorowane na klawiaturze, tak miałem nadzieję, ale żałuję, że rząd kwerty nie był znany jako... Ale dobrze, sprawdźmy tą grę. Damn. O wow. Jeszcze raz. Bang. Bang. Nie, no nie, no nie. <laughs> Doznaliśmy tego, co Beethoven w 1827. Fatal Error. Ja pierdolę. Realistyczne. Merge Me to kolejna produkcja, która, mogę wam zaspoilerować, nie jest zła. Nie, serio. Na pierwszy rzut oka widać, że to jest produkcja, nad którą ktoś się postarał. Natomiast, jak sugeruje jeden z komentujących, gra to bardziej time killer dla osób, których czas nie istnieje. Czyli upośledzone. Mocne słowa, ale prawdziwe. Pierdolę, jakie nudy, nie? Kurwa mać, nie, dobra, sorry. Nie wiem, co mam komentować, no to po prostu nuda w chuj.
Dziun, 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 dziun. Ciun, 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 ciun. Nie jest złe, tylko nudne. Następna giera. Casino Simulator. Przez tą grę umarł mi pies. Symulator kasyna to już na Twitchu i Kicku mamy. No ale dobra. W grze wcielamy się w menedżera kasyna, który ma jedynie $3000 na start i próbuje rozkręcić biznes. Gra rzuca nas na głęboką wodę i nie daje żadnych wskazówek. No ale niestety tak już w życiu jest.
No dobra, ale gdzie ja mam to gdzie jest górne i dolne piętro? Halo, proszę pani.
Stawiając swoje pierwsze maszyny ze slotami, stół do blackjacka i ruletki, poczujemy dreszcze. Przypływ pieniędzy czeka tuż za rogiem.
Profity minus 2000?
Potem zatrudniamy personel i czekamy na pierwszych klientów. Widzimy ich twarze. Ci ludzie nie wiedzą, ile tutaj stracą.
A poza tym to bardzo ciekawie wyglądają. Gdzie są nasi klienci? Tak mało przyszło dzisiaj? Ty kurwa, Lafiryndo. Co? No co kurwa się glampisz? Gdzie ty idziesz? A, ty tu pracujesz, dobra.
Potem możemy przekonać się, że nie ma w tej grze nic więcej do roboty. <laughs> Dosłownie, po 15 minutach rozgrywki odblokowujemy praktycznie wszystko, co się da. Znaczy, żeby nie było, możemy postawić 3 głośniki więcej i 4 maszyny ze slotami więcej, ale nic to nie zmienia.
Mogę jakąś nutę sam puścić? Czekaj.
Po twojej pysznej zupie nie rusza.
Tak naprawdę możemy jedynie czekać i patrzeć, jak mało zarabia nasze kasyno. A no i ewentualnie sami zagrać. Oh my god. Tak, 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 tak. Nie kończ się, tak, tak, tak.
Co tak mało?
Woo! Damn! Ja pierdolę! Ej kurwo! Nie graj za moje pieniądze! Przegrałem pieniądze we własnym kasynie. Kaczki! Wydawałoby się, produkt bardzo mi bliski. Automatycznie mnie zachęcił. <laughs> Cena? Za darmo. Ale nie dajcie się zwieść. Ponieważ jak się okazało, wydałem na tę grę fortunę. Shop. Jak kurwa Steam Shop. Ja chcę tą płomieniową. Dobra, no i jak mogę ją ubrać? Czekaj, zrestartuję grę. Gdzie ja mam tą kaczkę, którą kupiłem? No nie, nie gadajcie, że ta gra to jest scam jak z tymi bananami. <laughs> Nie. Myślę, że chociaż będę mógł kaczkę mieć ubraną. Jest kaczka. Kolejne są Labirynty Atlantydy. Gra nie wygląda obiecująco i też dokładnie taka była.
A, to jest menu po prawej na dole. Dzięki.
Nowa gra. Okej, okej, okej. Dzięki. What the shit. Dobra. Rozpierdalaj to. Kurwa. <laughs> Zniknął po prostu. I teraz biega w miejscu, nie ma żadnego dźwięku w tej grze. <laughs> Jak on tak rękę wygiął, chłopie? Damn! Weź idź do lekarza, ty kurwa chyba niezdrowe jest posiadanie takiej ręki. Gdzie ja mam iść? Mogę się gdzieś steleportować czy coś? Co ja mam robić?
Ty, to chyba nie powinno mnie tu steleportować, nie? Chyba że ja mam tu doskoczyć. To jest jakiś taki parkour? Aha, i od początku. Nie, tu nie ma nic, kurwa, w tej grze do roboty. Aaaa! Można się naćpać i utopić. Ostatnią szansą na przywrócenie mojej wiary było to. Widocznie inspirowane polską produkcją. Co prawda grafika jak z PlayStation 1, ale proszę, przywróć moją wiarę. Pokaż mi. Nie, nie, ciszę. Ach, miałem nadzieję, że to, czego tutaj doświadczę, zmieni moje postrzeganie na świat gier. No i zmieniło. Patrzę jeszcze bardziej sceptycznie. Po chwili biegania bez celu w kółko, znalazłem klub nocny, widoczny na trailerze. Wow! <laughs> Gdzie ja kurwa wszedłem? Wow! Hej. Mua. Wypadając z mapy, zastanawiałem się, co dalej począć. Pomyślałem, że może pominąłem coś w tym klubie, więc do niego wróciłem. <laughs> Nie, przepraszam. Niestety nic nie pominąłem.
Dawaj, mała.
Tak. Ładnie. Wiedziałem, że jestem w przysłowiowej dupie. Nie ma stąd ucieczki. Próbowałem skończyć ze sobą, ale nic z tego. Utknąłem tam na zawsze. Sorry, że zmieniałem te gry tak często jak fagata chłopaków, ale generalnie eksperyment mógłbym skomentować w taki sposób. Ale tragedia i strata czasu. Kto by się mógł spodziewać? Naprawdę nie jestem w stanie polecić żadnej z tych gier tutaj. Istna tragedia. Chętnie opisałbym je szerzej, ale problem jest taki, że się nie dało. Połowa z gier, które kupiłem, była tak słaba, że się nawet tutaj nie dostała. A próg naprawdę nie jest wysoki. Co to jest? Dobra, klikam to. Zostawcie suba, błagam. I lajka też, bo nie wiem, może zwiększą mi zasięgi filmu. A jak będzie więcej statystyk, to będzie więcej filmów. Bo to oczywiste, że każdy youtuber patrzy tylko na to. Pozdro.